Żony kandydatów będą tym kandydatom bardzo, bardzo potrzebne w czasie kampanii.
Moja żona Agnieszka jest dzisiaj z nami.
Na pewno jest to rola wspomagająca.
Jestem tutaj dzisiaj z Szymonem, żeby go wspierać.
Jako żona, jako mama naszych dzieci, jako przyjaciółka.
Bądźcie pewne, bądźcie dumne, bo kobiety mają głos.
Żeby kandydatka na pierwszą damę mogła bardzo pomóc mężowi, to naprawdę to musi być tip-top wymyślone albo musi być super wyjątkowa.
Nie chciałam stać w cieniu i zawsze czułam się partnerką Olka.
Ukuło się też powiedzenie para prezydencka.
Przyszłą parę prezydencką! Przyszła para prezydencka!
Mnóstwo osób do tej pory właśnie mówi wasza prezydentura.
My jako wyborcy też patrzymy, jaki to jest związek.
Dzień dobry Państwu.
27 kwietnia był wyjątkowym dniem w kampanii wyborczej.
Spisałam kilka zdań, które leżą mi na sercu.
To wtedy, tego samego dnia, choć w różnych miejscach Polski swoje przemówienie na wiecach wygłosiły żony sondażowych liderów. Małgorzata Trzaskowska na wiecu w Poznaniu
Stoję tu dziś nie tylko jako żona Rafała, ale jako kobieta i przede wszystkim jako mama Oli i Stasia.
i Marta Nawrocka na konwencji w Łodzi.
Chciałam serdecznie podziękować wszystkim Polkom i Polakom za spotkania na kampanijnej trasie.
Martę Nawrocką usłyszeliśmy wówczas po raz pierwszy.
Jako żona, jako mama naszych dzieci, jako przyjaciółka.
I to właśnie poziom zaangażowania w kampanię jest tym, co na tym etapie najbardziej różni kandydatki na pierwszą damę. Martę Nawrocką, Małgorzatę Trzaskowską, Urszulę Brzezińską-Hołownię i Agnieszkę Mentzen.
Myślę, że to, że pojawiają się pierwsze damy u boku kandydatów, to bardzo dobrze, że same też starają się odbywać różnego rodzaju spotkania, ale myślę, że będą miały do pokazania znacznie więcej w momencie, kiedy małżonek zostanie wybrany na ten urząd i wtedy do roboty jak najbardziej, tego oczekujemy.
Mówi Jolanta Kwaśniewska, która do dziś wygrywa w rankingach pierwszych dam. Tę funkcję pełniła w latach 1995-2005 i do dziś pozostaje nie tylko najbardziej rozpoznawalną, ale także najbardziej lubianą pierwszą damą.
A i pierwsza dama doskonale radziła sobie na scenie.
W stosunku do mnie po tej wygranej właściwie nie było żadnych oczekiwań, bo pierwsza dama, a tak jak wyobrażali sobie to współpracownicy mojego męża, no bo żadnych wzorców nie było, to powinna towarzyszyć prezydentowi podczas oficjalnych wizyt za granicą, czy podczas rewizyt, które odbywały się w Polsce i to by było na tyle.
Przypomnijmy, że Jolanta Kwaśniewska była żoną dopiero drugiego prezydenta wybranego w wolnych wyborach w Polsce.
Jolanta Kwaśniewska nie miała za bardzo takich wzorców, do których mogła się w polskiej historii odwołać i ona odwoływała się do wzorców światowych.
W latach 90. ta rola pierwszej damy była tak naprawdę nienapisana, prawda?
Ona nie jest napisana, ona nie jest napisana do tej pory.
Do dziś nie ma żadnego dokumentu, który określałby zakres obowiązków i praw pierwszej damy. Do dziś nie przewidziano dla niej także żadnego wynagrodzenia.
To nie jest tak, że pierwsza dama, jak przychodzi zaprzysiężenie prezydenta, to jest moment zaprzysiężenia pierwszej damy i pierwsza dama dowiaduje się, tutaj proszę, lista obowiązków, tutaj jest kontrakt do podpisania.
Na początku to nie miałam nawet takiego miejsca, w którym mogłabym funkcjonować jako pierwsza dama, a mnie rozpierała energia. W związku z tym nawet jak panowie tak, no nie do końca z wielką chęcią, powiem tak eufemistycznie, podchodzili do moich niektórych pomysłów, to no i tak zawsze postawiłam na swoim, bo miałam wspierającego męża.
I wkrótce po rozpoczęciu pierwszej kadencji Jolanta Kwaśniewska założyła fundację charytatywną Porozumienie Bez Barier.
Najpierw były osoby niepełnosprawne, potem natychmiast chciałam wybudować klinikę przeszczepu szpiku kostnego i jeśli udało nam się osiągnąć jakiś cel, to już zastanawiam się, co dalej.
Dalej było zaangażowanie w ważne społecznie kampanie, na przykład przed referendum w sprawie przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Na pewno jest tak, że Jolanta Kwaśniewska wysoko zawiesiła poprzeczkę.
Choć, jak sama mówi, w pierwszej kadencji nie chciała, by nazywano ją pierwszą damą.
Pamiętam Rysio Kalisz, on bardzo długo do mnie ciął, bo ja mówię, Rysiu, przestań do mnie mówić pierwsza dama. Byłam tylko i wyłącznie małżonką Aleksandra Kwaśniewskiego. To on wygrał te wybory, dzięki niemu zajęłam tą wspaniałą pozycję przy jego boku i tak jak mój tato napisał do mnie po wygranej: Olka, córciu, zrób wszystko, żeby zasłużyć na ludzką życzliwość, to robiłam. Ja jestem przekonana, że Polacy mają takie oczekiwanie w stosunku do pierwszej damy, że tak jak powiedziałam, oddzielamy kwestie związane z polityką, ale jest cała gigantyczna Taki wachlarz spraw społecznych. Tutaj pierwsza dama myślę, że powinna się wypowiadać, bo dlaczego nie? Dlaczego ja mam swój własny głos, mam swoją podmiotowość i mam prawo do swojego widzenia świata i wielu kwestii, o których powinnam się wypowiadać.
I ona w pewnym sensie wymyślała rolę pierwszej damy, ale to nie jest też, tą drogą nie szły kolejne pierwsze damy, nie musiały iść, nie, to jest też jakby ich sprawa, ich wybór.
Szanowni Państwo,
Zupełnie inny model sprawowania funkcji pierwszej damy przedstawia obecna pierwsza dama Agata Kornhauser-Duda. Przez ostatnie 10 lat wielokrotnie zarzucano jej brak wyraźnego stanowiska w ważnych społecznie sprawach, choć swoją kadencję rozpoczęła tymi pamiętnymi słowami.
z całym szacunkiem, panie prezesie, ja się pana nie boję.
To jest chyba jej najbardziej znana wypowiedź i taki początek wydawało się, że będzie mocnym głosem, natomiast rzeczywiście po wygranej zupełnie, zupełnie ucichła.
Tak naprawdę to chyba największe oczekiwanie, jeżeli byśmy mogli jakiekolwiek mieć względem Agaty Kornhauser-Dudy, to by było zabranie głosu w sprawie edukacji.
Przypomnijmy, że Agata Duda pracowała jako nauczycielka, a w czasie, kiedy jej mąż był prezydentem, odbywała się reforma edukacji.
Kolejna już, odwracająca poprzednią reformę edukacji i to jest trudny moment dla młodzieży i osoba, która miała doświadczenie pracy w szkole, mogłaby zabrać głos, nie zabrała tego głosu. Jej sprawa.
Ale z największą krytyką pierwsza dama spotkała się w czasie protestów kobiet przeciwko zaostrzeniu prawa antyaborcyjnego. Nie chciała wówczas dołączyć do protestujących. Udzieliła jedynie krótkiego i niespodziewanego komentarza podczas telefonicznego wywiadu z prezydentem.
Stawiam pytanie, czy każdy jest zdolny do heroizmu i czy kobiety muszą być zmuszane do heroizmu? Mam tutaj wątpliwości.
Mówi się o obecnej pani prezydentowej, że nie zawsze zgadza się z poglądami swojego męża. Nie chcąc szkodzić jego karierze politycznej, po prostu milczy.
Ale Agata Kornhauser-Duda zabrała głos także na wieczorze wyborczym w 2020 roku. Zwróciła się wówczas do jednego z dziennikarzy, który porównał ją do kwiatu paproci. Wyjaśniła, że brak kontaktu z mediami to wyraz jej milczącego sprzeciwu wobec manipulacji, o które oskarżyła media.
A ponieważ kwiat paproci kwitnie tylko raz na 100 lat, ani ja już nie doczekam się rzetelności z pana strony, ani pan nie doczeka się wywiadu ze mną.
Zgodnie z obietnicą był to pierwszy i ostatni raz, kiedy Agata Kornhauser-Duda zwróciła się do mediów.
I odpowiedź była inteligentna, a myślę też, że właśnie takie może etykietkowanie może być bolesne. Widać, tutaj zabolało i dlatego tak odpowiedziała.
Przyznać trzeba, że obecna pierwsza dama angażowała się w inicjatywy charytatywne, a jej kalendarz był wypełniony spotkaniami, ale krytyka, z jaką spotykała się w ciągu ostatnich dwóch kadencji, pokazuje, że wyborcy oczekiwali jasnego stanowiska w ważnych społecznie kwestiach.
Widać już troszkę na etapie kampanii, że również żony kandydatów muszą dla siebie wymyślać te role, pokazać coś, co będzie ciekawym, ważnym dodatkiem do propozycji, którą przedstawia kandydat na prezydenta.
Czy to znaczy, że my tak naprawdę w tych wyborach prezydenckich głosujemy nie tylko na prezydenta, ale na duet prezydencki?
Na pewno to, kto będzie towarzyszył prezydentowi, jest bardzo ważne, bo przecież ukuło się też powiedzenie para prezydencka i rzeczywiście większość tych obowiązków, która spoczywa na pierwszej damie, polega na reprezentacji i na takich obowiązkach związanych z wykonywaniem ceremoniałów, towarzyszeniu mężowi w podróżach zagranicznych.
A na etapie kampanii towarzyszenie mężowi w spotkaniach z wyborcami na kampanijnej trasie.
Pani Major, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja się bardzo cieszę, że mogę tutaj z Państwem być.
Ja zawsze zaczynam, ale dzisiaj poproszę Małgosię, żeby zaczęła. Proszę cię bardzo, Małgosiu.
Dzień dobry Państwu.
Każda z pań jest również jednak w jakimś sensie projekcją poglądów, osobowości, kultury, tradycji, w jakiej się wychował kandydat na prezydenta.
O tych wspólnych wartościach w kampanii mówią zarówno kandydaci, jak i ich żony.
Jestem też żoną Szymona, marszałka Sejmu, kandydata na prezydenta. To, kim jesteśmy i jacy jesteśmy, pozwala mi powiedzieć, że oboje doskonale znamy cenę służby i jej wartość.
Wspaniały sukces, jeśli chodzi o jasne powiedzenie, kim jesteśmy jako rodzina. Nie wiem, czy będę umiał cośkolwiek powiedzieć po tym, co Ula powiedziała.
Wystarczy z tych gości w garniturach pod krawatem, którzy się wypowiadają w imieniu kobiet. Dziewczyny same sobie poradzą, kobiety same sobie poradzą i bardzo głośnym, donośnym głosem będą mówiły w swoim imieniu, tak jak moja żona.
A kobiety mają głos, prawda? Słychać mnie! Kobiety mają głos i czas go znowu użyć.
Czy zatem żony kandydatów pojawiające się w kampanii mogą wpłynąć na wynik wyborów?
To jest tak, że ten element jest bardzo długo nieważny, dopóki nie okaże się, że na przykład partnerka, żona kandydata na prezydenta nie jest jakaś po prostu wyjątkowa i jest takim błyskiem, że może dodać kandydatowi kilku punktów.
Gosia jest ze mną, moja żona jest ze mną i pomoże, drodzy Państwo.
Przyjrzyjmy się zatem, kim są, jak angażują się w kampanię i jak rolę pierwszej damy widzą obecne żony kandydatów. Małgorzata Trzaskowska wychowała się w Rybniku, ukończyła Akademię Ekonomiczną w Katowicach i sama mówi o sobie dumna Ślązaczka, oddana warszawianka. Swojego męża poznała w wieku 19 lat, dziś mają dwoje dzieci. Karierę zawodową związała z warszawskim ratuszem, w którym zajmowała się promocją Warszawy. Zrezygnowała z zatrudnienia, gdy jej mąż został prezydentem miasta w 2019 roku.
Kwiaty są bardzo miłe, ale kobiety muszą mieć wpływ na rzeczywistość.
W tej kampanii wyborczej Małgorzata Trzaskowska ma jasny przekaz, postawiła na sprawy kobiet.
Zrzeszać się w radach kobiet, drogie panie. Rady kobiet, spotykać się, rozmawiać.
Na spotkaniach wyborczych z kobietami dzieli się także historią swojej choroby.
Jestem jedną z was. Rak u mnie piersi na szczęście został zdiagnozowany wcześniej.
I zapowiada, że będzie ambasadorką tematów związanych ze zdrowiem.
Czyli też troszkę odbrązawia ten wizerunek, że to nie jest tylko ta elegancka pierwsza dama, ewentualnie w przyszłości, która będzie tłem dla męża, ale która boryka się też z takimi samymi problemami jak Kowalska czy Nowakówna z mniejszej miejscowości.
Małgorzata Trzaskowska miała w tej kampanii swój odrębny kalendarz spotkań, a tym, co odróżnia ją od pozostałych żon kandydatów, jest fakt, że ma także swój własny sztab.
Dzień dobry paniom, dzień dobry.
Jest tak, że albo partnerka kandydata czy partner kandydata zostaje włączony na takich partnerskich warunkach i też podmiotowych warunkach, że on jest rzeczywiście osobą, która nie ma tylko trzymać za rękę kogoś i machać do ludzi,
Tematów jest bardzo wiele oczywiście, które dla nas wszystkich są ważne, ale takie, na których chciałabym się skupić, to edukacja, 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 bardzo szeroko pojęta, również profilaktyka zdrowotna, zdrowie, zdrowie i jeszcze raz zdrowie, no i prawa kobiet oczywiście, więc to są takie trzy obszary, w których bardzo bym chciała mocno zadziałać i zmieniać rzeczywistość.
ale też ma zabierać głos, no to potrzebuje też często wsparcia, po prostu takiego profesjonalnego wsparcia sztabu. To też widać po prostu w kampanii. Małgorzata Trzaskowska ma profesjonalne wsparcie sztabu po prostu.
I na zdrowie.
No, na zdrowie.
Sztab zadbał o to, żeby kampania Trzaskowskiej docierała do społeczności lokalnych. W ostatnich tygodniach żonę kandydata Koalicji Obywatelskiej widzieliśmy na spotkaniach wyborczych w całej Polsce.
Ma prawo jazdy na traktor.
Chcę być obecna, chcę słuchać, wsłuchiwać się w to, co wszystkie panie mówią i zrobić jak tylko będę mogła, wszystko, co będę tylko mogła.
Jest w ogóle nazywana takim czarnym złotem tej kampanii.
Choć nie zawsze tak było. W kampanii samorządowej w ubiegłym roku film z jej udziałem okazał się wizerunkową wpadką. To film, na którym Rafał Trzaskowski siedzi przy stole, a Małgorzata Trzaskowska przygotowuje jedzenie.
Małgorzata Trzaskowska jest osobą niezależną i kiedy próbuje się ustawiać w roli, w której na co dzień tak naprawdę nie jest, to widzimy taki rodzaj fałszu.
Jak mówią ekspertki, w tej kampanii sztab postawił na niezależność żony kandydata, która aktywnie uczestniczy w kampanii.
To jest ta niedopowiedziana rola. To są występy, spotkania, reprezentowanie poprzez small talki, uściski dłoni.
Dzień dobry, Małgosia.
Ale jak ktoś to robi naprawdę dobrze i z klasą, no to może być ogromne wsparcie dla kandydata.
To nie jest dla niej łatwe, dlatego że to ja wybrałem drogę polityka.
O tym, że włączenie się do kampanii prezydenckiej męża nie jest łatwe, mówią zarówno sami kandydaci na prezydenta, ich żony, jak i ekspertki, z którymi rozmawiamy. Przypomnijmy, że żadna z żon obecnych kandydatów nie jest aktywną polityczką.
Jeżeli nie ma się doświadczenia w występach publicznych, to jest po prostu potwornie stresujące. To naprawdę nie jest łatwa rzecz. Znaczy naprawdę wyjście na scenę, zabranie głosu, mówienie, to są po prostu trudne rzeczy.
Ale mam tremę. Jeszcze nigdy nie występowałam przed tak liczną publicznością.
Po raz pierwszy przed taką publicznością 27 kwietnia wystąpiła także Marta Nawrocka. Marta Nawrocka jest absolwentką Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego. Pracuje w Krajowej Administracji Skarbowej i zajmuje się walką z nielegalnym hazardem. Wcześniej pracowała w służbie celnej. Na czas kampanii zawiesiła życie zawodowe.
Zawsze, co nam obieca, to dotrzymuje słowa. Jak Kasia, brawa dla Kasi. Jak Kasia chciała się poczuć jak księżniczka, tata zabrał ją na prawdziwy zamek, do Gniewu.
Jeżeli Karol Nawrocki, który jest kandydatem na prezydenta, musiał się tego nauczyć od pierwszych dni, kiedy zaczynała się kampania, to co dopiero jego żona. Nie wiemy nic o tym, czy ona ma w ogóle jakieś wsparcie sztabu.
Żona Karola Nawrockiego w swoim wystąpieniu skupiła się głównie na wymienianiu zalet męża. Zabrakło opowieści o tym, co sama chciałaby zrobić.
Niezmiennie od 20 lat czuję się przy nim bezpieczna. I wiem, że Polska z takim prezydentem będzie bezpieczna.
Wyobraźmy sobie, jak to potwornie musi być trudne dla osoby, która, dla partnerki, dla małżonki kandydata, dla pani Nawrockiej, która ani nie startuje w tych wyborach, ani nikt jej tam nie wybierał.
W ogóle kampania to dla mnie jest coś nowego. Nigdy wcześniej się nie zajmowałam takimi sprawami. Wiedziałam, że będzie ciężko.
I jest wykorzystana do tego, żeby się czasem pojawić.
Cieszę się bardzo, że jest dzisiaj ze mną moja wspaniała i kochana żona Marta, która jest moim wielkim wsparciem.
W kampanii swojego męża pojawiła się dopiero w momencie kryzysu, po wybuchu afery z apartamentami na wynajem w Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, którego dyrektorem był wówczas Karol Nawrocki. Obecny kandydat miał tam mieszkać, ale za pobyt nie płacić.
Małżonka pana Karola Nawrockiego zostaje w pewien sposób zinstrumentalizowana. Odwołują się do niej sztabowcy wtedy, gdy jest kryzys i służy głównie do gaszenia pożarów czy ocieplania wizerunku.
Brała udział m.in. w zbieraniu podpisów pod kandydaturą męża i towarzyszyła mu na spotkaniach z wyborcami.
Stara się wspierać męża. Jest to bardzo dobrze widziane przez środowiska konserwatywne, no bo chodzi o ten tradycyjny model rodziny.
Marta Nawrocka, występując w spocie wyborczym męża, nie opowiedziała o swojej karierze zawodowej. Zamiast tego podkreśliła, że jest mężowi wdzięczna za to, że się nią zaopiekował.
Miałam dwuletniego synka i to nie było przeszkodą dla naszej dalszej znajomości i miłości. Zaopiekował się mną i moim synem i to bardzo mi zaimponowało.
Przekaz jest spójny, bo konserwatywny model rodziny Nawrockich podkreśla także Karol Nawrocki.
Moja żona jest w pełnej gotowości, bardzo oczywiście mnie wspiera. Myślę, że całe życie przygotowywała się do tej roli jako matka trójki dzieci.
To jest zupełnie inny kandydat. On reprezentuje prawą stronę sceny politycznej, a wiemy, że w systemie wartości tutaj inne jest miejsce dla kobiety.
Szanowni Państwo,
Kiedy internet zalała fala żartów po wypowiedzi Nawrockiego o dwóch płciach,
czy oto są dwie płcie? Tak, są i zawsze były. Dwie płcie.
Nawrocki postanowił włączyć w to zamieszanie żonę.
W moim życiu jest jedna płcia, ja na swoją żonę mówię puciuńka.
No to klasyczna taka właśnie upupienie, czy takie traktowanie kobiety jako dziecka, prawda? Już nie nawet jako ten element, który podnosi mój wizerunek, jest elegancką damą, ale właśnie dziecka, prawda? Mówienie w zdrobnieniu. No z tym mamy wiele problemów w życiu publicznym. Jeżeli dla kogoś taki model tradycyjnej rodziny, gdzie to jednak małżonek i zarabia, i decyduje w najważniejszych sprawach, i przemawia publicznie, jest ważne, to dla niego taka wypowiedź będzie okej.
Ale do tego samego modelu relacji odwołuje się także inny kandydat, Sławomir Mentzen.
Jak poinformowali nas członkowie sztabu, Agnieszka Mentzen nie zamierza angażować się w kampanię męża, choć w przeszłości prowadziła swoją własną. W 2018 roku kandydowała w wyborach do Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Z mężem poznali się na trzecim roku studiów. O okolicznościach swojego pierwszego spotkania nie chcą opowiadać. Dziś mają troje dzieci. Agnieszka Mentzen nie dzieli się także informacjami o swojej karierze zawodowej.
Obiecałem mojej żonie Agnieszce, że nie będę ją angażował w tę kampanię, bo wiem, jak to jest obciążające, jaki to jest problem pokazać się publicznie, jeżeli do tej pory żyło się raczej prywatnie, ale obiecałem jej, że nie będę jej o to prosił, jeżeli nie będzie szansy na wejście do drugiej tury. I dzisiaj moja żona Agnieszka jest dzisiaj z nami, więc wiecie, co to oznacza? Że walczymy o drugą turę!
W tym spektaklu nie przewidziano w ogóle takiej roli. To jest rola, to jest one man show, w którym jest tylko jeden facet, który mówi, który przemawia, który pozuje do zdjęć, wsiada na hulajnogę i odjeżdża. Więc wtem rzeczywiście żona Sławomira Mentzena w takim stand-upie objazdowym nie napisano dla niej roli i ona nie pojawia się publicznie. Podziały płciowe w domu Mentzenów są bardzo konserwatywne.
Często pan chodzi na wywiadówki, jeśli jesteśmy przy dzieciach?
Nie, żona chodzi.
Żona chodzi.
Ja niestety mam bardzo dużo pracy.
Piekarnik. Rozumiem, obstawiam w ciemno, że pan nie pichci nic.
W piekarniku to nie potrafię.
Ale może okna pan myje, czy nie?
Nie.
Też nie.
To jest też zgodne z systemem wartości, który Mentzen i jego ugrupowanie promuje, Konfederacja, pokazujące też, gdzie jest miejsce kobiety, do jakich właśnie aktywności właściwie jest przypisywana. Powinna zabierać głos w poważnych sprawach, a tą sprawą jest polityka i tutaj to pole widać jest zostawione tylko kandydatowi na prezydenta.
W takim razie ja zostawiam was samych mężu.
A my jedziemy na piwo do pubu Mentzen.
Dzisiaj chciałabym wam przedstawić moją.
Zupełnie inny wizerunek prezentują Szymon i Urszula Hołownia. Urszula Brzezińska-Hołownia jest pilotką MiG-29, pracuje w 23. Bazie Lotnictwa Taktycznego w Mińsku Mazowieckim i należy do wąskiego grona kobiet, które w polskiej armii pilotują samoloty odrzutowe. Z mężem poznali się dzięki programowi TVN. Mają dwie córki.
Jest w stanie pokazać, że kobiety mogą być dokładnie takimi samymi kompetentnymi żołnierzami. Imponuje mi to w sposób, którego nawet nie jestem w stanie opisać.
Trochę tak na przekór wszystkim, którzy mówili mi, że kobiety nie mogą być w wojsku, nie mogą być w armii. No i tak naprawdę, jak miałam już 13 lat, zaczęłam robić wszystko w tym kierunku.
To jest rzeczywiście absolutnie wyjątkowa postać, wyjątkowa biografia, wyjątkowy zawód, wyjątkowa praca, której żona Szymona Hołowni się trzyma i jak ma dzień w pracy, no to jest w pracy po prostu, a nie jeździ, to nie towarzyszy mężowi.
Mimo wszystko to ona jako pierwsza z żon kandydatów wygłosiła swoje przemówienie w marcu.
Dzisiaj chciałabym wam przedstawić moją perspektywę. Jako żołnierz znam powagę sytuacji, w jakiej jesteśmy i chciałabym po prostu, żebyśmy byli bezpieczni. Ale do tego potrzebne jest nam działanie. Dlatego jestem tutaj dzisiaj z Szymonem.
Choć nie jeździ wraz z mężem po całej Polsce, to co jakiś czas pojawia się na jego wystąpieniach i mówi o tym, jak widzi siebie w roli pierwszej damy.
Jeżeli Szymon zostanie prezydentem, chciałabym wam tylko powiedzieć z tego miejsca, że będziecie mieli we mnie sprzymierzeńca swojego, bo jesteście dla mnie ważni, jesteście dla nas ważni i jeżeli będę mogła pomóc, to na pewno wam pomogę.
Jej zdjęcia robią furorę.
Jestem mamą i pilotem wojskowym. Wiem, co to odpowiedzialność i służba.
Często pisze się do boju, rozpocznij lot, więc jakby nawet ta taka narracja wyborcza jest obecnego kandydata jest kojarzona z nią.
Już mój dowódca powiedział, że dobrze powiedziałem, to w zasadzie można powiedzieć, że sprawa załatwiona.
Co więcej, jako jedyna z żon kandydatów zapowiedziała, że po wygranej męża nie zrezygnuje z kariery zawodowej.
Właściwie nie z kariery, ona użyła, myślę, bardzo celowo słowa służby, bo powiedziała, że taką wybrała i temu się chce poświęcić.
Chciałabym, żeby służba i praca, jaką wykonują wszystkie służby mundurowe, była doceniana.
Bo będąc pierwszą damą nie traci się przecież roli bycia obywatelką Rzeczypospolitej Polskiej i nie traci się własnego głosu, tylko trzeba go chcieć używać.
A gdyby miała Pani przekazać taką najważniejszą radę przyszłej pierwszej damie?
Robić swoje. Robić swoje, róbmy swoje. Absolutnie każda z pań może robić to, co jej w duszy gra i jestem głęboko przekonana, że taka właśnie będzie pierwsza dama.
Jak rola nie jest napisana i jak jest miejsce na improwizację, to jest taka rola w jakimś sensie. Taka społeczna rola, taka społeczna, publiczna, polityczna rola, no to wszystko zależy od tego, czym jakaś osoba ją wypełni.
Ewelina Kwiatkowska, TVN24.